Szczęść Boże, moi drodzy. Chciałbym się dzisiaj z wami pomodlić słowem z Ewangelii Jana. Jest to rozdział 15 od 9 wersetu do 17. Ale poprośmy wpierw Ducha Świętego, aby nas przeprowadził przez te słowo. Proszę Cię, Duchu Święty, abyś przechowywał ten skarb właśnie z tego słowa, które płynie do nas. Przyjdź, Duchu Święty. Proszę Ciebie, naucz nas miłować przez te słowo innego człowieka, którego dzisiaj spotkamy. Przyjdź, Duchu Święty. Proszę Cię, Duchu Święty, abyś uczył nas miłosierdzia, aby żyć właśnie w tym przymierzu miłosierdzia. Przyjdź, Duchu Święty. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wytrwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwałem w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. I przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia mówi nam troszeczkę o takim egzaminie. Myślę, że każdy z nas zdawał jakiś egzamin, egzamin dojrzałości, egzamin na prawo jazdy, egzamin z pracy magisterskiej, obrony, czy też jakiekolwiek egzaminy właśnie w szkole podstawowej, czy liceum, technikum. No i moi drodzy, dzisiaj właśnie słowo zaprasza nas do takiego innego egzaminu, właśnie do egzaminu z miłości. Bo odczytaliśmy słowa w Ewangelii, że Jezus mówi: wytrwajcie w mojej miłości. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwałem w Jego miłości.
Zobaczcie, że ewangelista Jan ukazuje nam ścisłe powiązanie właśnie tych dwóch elementów, przykazania i miłość. Czyli zwraca uwagę na to, że 10 przykazań Bożych to nie jest jakaś ponumerowana tablica od 1 do 10, ale właśnie te 10 przykazań Bożych sprowadzają się do tego właśnie, aby nie czynić drugiemu zła. Czyli właśnie na tym polega ta miłość, że nie czynić drugiemu zła. I święty Paweł właśnie mówi, że miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa Bożego. I również święty Paweł wskazuje, że nie bądźcie nikomu nic dłużni poza miłością. Bo jeżeli zachowujemy jakieś przykazania, tak powiem, z nauki Bożej, tylko te rzeczy, które nam jakoś odpowiadają, pasują, to tak naprawdę to jest taka minimalistyczna miłość, przed którą właśnie broni nas święty Paweł. Bo o co chodzi? Właśnie o to chodzi, żebym ja potrafił żyć pełnią życia, właśnie pełnią prawa Bożego, abym żył pełnią nauki Bożej, żebym ja właśnie szedł na całość, w taką miłość właśnie, żebym, tak jak jest natura miłości, właśnie, że idziesz na całość, nie kochasz połową siebie. I moi drodzy, właśnie dzisiejsza Ewangelia nas do tego zachęca, abyśmy wrócili do korzeni miłości, właśnie do adoracji Pana Jezusa, a do poznawania Go w Słowie Bożym. Bo zobaczcie, że zanim Pan Jezus, kiedy przekazuje w ogóle te przykazanie miłości w wieczerniku, On wpierw mówił do uczniów przez te 3 lata: słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Czyli oni tak naprawdę, uczniowie poszli za Jezusem, poznawali Jego dzieła. I właśnie Pan Jezus dał się poznać właśnie w tym swoim słowie. I zapraszam Was, abyście właśnie dzisiaj chociaż troszeczkę poświęcili czas na adorację tego kawałka chleba, którego przyjmujecie w Eucharystii. Właśnie to jest ciało Pana Jezusa. Abyście przez chwilę pomedytowali, rozważyli tą miłość i zastanowili się właśnie nad sensem tej miłości, bo takim ważnym sensem tej miłości jest to, że właśnie ja mam dostrzegać dzieło Pana Boga w moim życiu, właśnie w mojej codzienności. Także, moi drodzy, prośmy Ducha Świętego, aby On nas również uzdalniał dostrzegać tą miłość. A jak nie jestem w stanie, to pozwól Mu działać w swoim życiu, w swojej codzienności. Niech Pan Bóg Was błogosławi. Z Bogiem.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.